W Wiśle Pieczkach dziewiętnaście dziewcząt z sosnowieckiego zespołu Kiepurki przygotowuje płytę i kompakt disk z kolendami i pastorałkami do poezji Anny Wareckiej. Aranżację przygotował Józef Skrzek. Zespół prowadzi pani Anna Wita. Oto fragment nagrania. Taśma z szesnastoma utworami ukaże się jeszcze przed świętami.
Życzenia są jak śpiew i dobre niosą dni. Wystarczy kilka jej słów, opłatek zmartwień rąk, by każdy kochać mógł, a miłość weszła w dom.
Z dziećmi się trudniej pracuje niż z zawodowymi muzykami?
Z takimi dziećmi pracuje się bomba.
Opłatek z matki rąk, by każdy kochać mógł, a miłość weszła w dom.
Zespół istnieje siedem lat i działamy przy klubie imienia Jana Kiepury. W tym czasie dosyć dużo dziewczyny już osiągnęły. Zdobyłyśmy dwa festiwale w Sopocie, pierwszy międzynarodowy. Zdobyłyśmy Złote Wiosło oraz drugi festiwal piosenki dziecięcej i młodzieżowej również w Sopocie i również Złote Wiosło.
Co śpiewacie najchętniej?
Coś...
Jaki repertuar?
Takie piosenki, typowe piosenki dziecięce z, z radosnym tekstem. A w tej chwili to, co nagrywamy, to są pastorałki. To jest szesnaście pastorałek do słów pani Anny Wareckiej. Kompozytorów było kilku, między innymi pan Jan Wierzbica, pan Seroczyński, pan Szeremeta. To będzie kaseta oraz płyta kompaktowa. Koszty pokrywa Wojewódzki Wydział Kultury. To po prostu pieniążki z Funduszu Rozwoju Kultury. Jest to pierwsza nasza płyta. Równocześnie jest to mm, właściwie chyba najwspanialsza, najpiękniejsza przygoda w naszym życiu. Jest tu wspaniale. Studio wspaniale, doskonale wyposażone, wspaniała atmosfera.
No i przede wszystkim praca ze wspaniałym muzykiem. <laughs> Także wszystko bardzo piękne, ale równocześnie szalenie męczące, wyczerpujące.
To ręce matki pokoju znak, obrusa bielą okryły stół, kołyszą dzieci utulą.
No nic, przepraszamy, jeszcze raz. Trzy, cztery.
No.
W dom,
Jeszcze raz.
w dom, w dom, nasz dom.
No jeszcze to nie jest takie super. Tam... Yy, spróbujcie się podzielić na, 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 na połówkę. Zobaczymy, która połówka tam nie, nie, nie.
And after there's a pause and we can get the rest, okay?
Yeah, of course.
So we just must get the first one.
Lecimy.
Wystarczy kilka jej słów, opłatek z matki
One, two, three, four.
by każdy.